W tym zadaniu wyobrażamy sobie, że wkładamy losowo czapki do szuflad. Są 4 czapki w 4 kolorach i 7 ponumerowanych szuflad. Na początek opiszmy przestrzeń zdarzeń elementarnych, czyli omegę. Będzie to zbiór czteroelementowych wariacji z powtórzeniami o wartościach ze zbioru siedmioelementowego. Teraz wybieramy jedną z czapek, załóżmy, że będzie to biała czapka, no i chcemy znaleźć dla niej szufladę. Mamy 7 szuflad do wyboru, a zatem tą czapkę możemy włożyć do szuflad na 7 różnych sposobów. Do pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej, szóstej lub siódmej szuflady. Następnie weźmiemy czarną czapkę. Tą czapkę wkładamy do jednej z 7 szuflad, czyli też mamy 7 możliwości wyboru. Może być taka sytuacja, że czapka biała i czapka czarna będą w jednej szufladzie. To też tutaj dopuszczamy, dlatego mamy wariację z powtórzeniami. Później weźmiemy czapkę niebieską, wybieramy dla niej szufladę, mamy 7 możliwości wyboru i czapka szara. Była już szara? Biała była, to jest szara. Też 7 możliwości wyboru. Stosujemy regułę mnożenia i stąd otrzymujemy 7 do potęgi czwartej. To jest liczba zdarzeń elementarnych, czyli liczba wszystkich możliwości wyboru szuflady dla czapek. I teraz trzeba tylko sobie opisać moc tego zdarzenia. Tak, czyli tutaj wpisujemy wszystkie możliwości. 7 do potęgi czwartej. No i to możemy jeszcze policzyć na kalkulatorze, to jest 2401. Za chwilkę odcinek bonusowy.